Agnieszka Frączek, Rymobranie. Muchomory. A ja znam kucharza, który dłutkiem wierci w serze dziury. Żywi się figami z makiem i pająki je ze smakiem. Latem śnieg na tarce trze i powtarza ciągle, że ten czerwony grzybek w kropki lekkostrawny jest i słodki. Piegowate grzybki zbiera, dusi z odrobiną ziela. Potem smaży na oleju, a gdy pachną już, że jeju! Komarami je przyprawia i na stole z dumą stawia. Muchomorów pełne michy, lekceważy, śmichy, chichy i zachęca. Jedzcie, proszę, pycha danie za 3 grosze. Bez kalorii, bez ości. Jedzcie, woła płosząc gości. Bo ja znam kucharza, który wciąż ze śmiechem plecie bzdury. Zasmakuj w bibliotece.